Hej, hej moje robaki, witam Was na kanale Okiem Alkoholika. Dzisiaj jest drugiego października, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi Was powitać w tak dość pogodny dzień. <laughs> Można tak to nazwać. Nie no, każdy się czuje w każdym dniu, dla każdego poszczególne dni są dobre. Ja nie za bardzo za taką pogodą. Są ludzie, którzy lubią takie pogody i no teraz ich jest czas, mój czas był, gdy było ciepło. Moi drodzy, nie zapominamy o łapkach w górę oczywiście. Zachęcam Was do tego, żebyście dali mi znać w komentarzach, co Wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie, może jak przez to przeszliście. Zachęcam Was do zostawienia mi świadectwa w komentarzu, a w komentarzu napiszcie mi <clears throat> igła. O. No i dobrze, jeśli jesteście nowi, oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do zapoznania się z jego tematyką i również e, dania mi znać w komentarzu, co Wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie. Zachęcam Was również do tego, żebyście udostępniali to na swoich social mediach, mediach, platformach społecznościowych, grupach społecznościowych. Niech to idzie w świat, że jesteśmy, że robimy coś takiego, że mamy e, ochotę być tutaj i mówić o sobie szczerze. Mam ochotę być tutaj i mówić o sobie szczerze. Jeśli mam w ten sposób, również odpowiedziałem w kwestii widzów, którzy tutaj są i bardzo im za to dziękuję, bo naprawdę jesteście wyjątkowi, moi drodzy. No, to tak, to, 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 aha, właśnie, podbijamy, oczywiście nie <laughs> zapominamy o podbijaniu, muszę sobie przypomnieć, nie, co tam, o co tam chodzi, bo jeszcze jest podbijanie, takie coś YouTube zrobił, podbijamy, w komentarzach jest taka funkcja, że możemy podbić, więc tam wchodzimy, klikamy, cik, podbijamy. Zachęcam Was do tego, to Was nic nie kosztuje, mi pomoże się rozwijać i nabierać zasięgów coraz większych, żeby ten YouTube mógł promować ten kanał, udostępniać go na swoich stronach społecznościowych, czy wrzucać ludziom, żeby ludzie widzieli, że jest coś takiego, że są ludzie, którzy z chęcią o tym mówią. <clears throat> Dzielą się swoim doświadczeniem, swoimi przeżyciami i tym, jak sobie radzą w danym, no, w danym, w danej sytuacji, tak? <clears throat> Z daną sytuacją w danej sytuacji. Oczywiście też zachęcam Was do wspierania kanału. Jest taka funkcja tutaj wesprzyj, wchodzicie, klikacie, wybieracie sami e, poziom wsparcia. Ja Wam z góry oczywiście za to dziękuję. To, co tutaj mówię i opowiadam, to są wyłącznie moje sugestie, moje podejście do życia, mój sposób na życie, to jak ja na to patrzę, to jak ja do tego podchodzę, tak mi z tym po prostu jest dobrze. No dobra, nie przedłużając. E, oczywiście zachęt, nie zapomnijcie o komentarzach i o tej łapce w górę. E, to dla mnie bardzo też ważne, żebyście, żebyście dawali mi swoje świadectwo, co wy o tym myślicie.
Myśl przewodnia na dzień drugiego października. Co decyduje o tym, czy, jako, czy jakaś mitingowa wypowiedź przynosi pożytek, czy nie? Dobór słów, ton głosu i gestykulacja nie mają większego znaczenia, lecz często parę prostych i lakonicznych, ale za to szczerych, płynących z serca uwag odnosi większy skutek niż wyszukane, kwieciste przemówienie. Pragnąc wywrzeć korzystnie, wyraźnie, ulegamy niekiedy pokusie dla szpanu i bajeru. Zaczynamy zmyślać, wymądrzać się i popisywać, ale z takich występów nie wynika nic sensownego. To, co nie pochodzi prosto z serca, nie może też do niego trafić. I nam, i naszym słuchaczom służą tylko takie wypowiedzi, w których dajemy wyraz własnemu doświadczeniu i mamy na względzie ogólne dobro. Pytanie, czy zabieram głos na mitingach po to, żeby zwrócić na siebie uwagę, czy też po to, by pomóc sobie i innym? Medytacja. Niech się dzieje wola Twoja. Często sobie te słowa powtarzaj. W wypełnianiu Bożej, w wypełnianiu, w wypełnianiu Bożej woli postaraj się znaleźć prawdziwe zadowolenie. Pamiętaj, że posłuszeństwo sile wyższej gwarantuje Ci pomyślność i poczucie szczęścia. Jeśli pozwalasz jej sobą kierować i z pokorą akceptujesz jej wyroki, nic nie może cię poważnie zranić. Ci, którzy godzą się w życiu z wolą Bożą, nie podbijają być może świata, ale za to z pewnością zaznają spokoju ducha i umysłu. Modlitwa? Modlę się, abym nie trwał w uporze i samowoli, lecz dostroił się do Bożych zamiarów wobec mnie. I jeszcze raz przeczytam myśl przewodnią na dzień drugiego października. Co decyduje o tym, czy jakaś mitingowa wypowiedź przynosi pożytek, czy nie? Dobór słów, ton głosu czy gestykulacja nie mają większego znaczenia, lecz często parę prostych i lakonicznych, ale za to szczerych, płynących z serca uwag odnosi większy skutek niż wyszukane, kwieciste przemówienie. Pragnąc wywrzeć korzystne wrażenie, ulegamy niekiedy pokusie dla szpanu i bajeru. Zaczynamy zmyślać, wymądrzać się i popisywać, ale z takich występów nie wynika nic sensownego. To, co nie pochodzi prosto z serca, nie może też do niego trafić. I nam, i naszym słuchaczom służą tylko takie wypowiedzi, w których dajemy wyraz własnego do-, wyraz własnemu doświadczeniu i mamy na względzie ogólne dobro. Pytanie, czy zabieram głos na mitingach po to, żeby zwrócić na siebie uwagę, czy też po to, by pomóc sobie i innym? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy zabieram głos na mitingach po to, żeby <clears throat> zwrócić na siebie uwagę, czy pomóc innym? Oczywiście to drugie.
<clears throat> Powiem wam, że jak zaczynałem trzeźwieć, nie odzywałem się bardzo długo. Bardzo długo się siedziałem, cicho słuchałem, chyba że gdzieś w międzyprzerwie z kimś tam porozmawiałem. Ale to tylko tyle, albo po meetingu. Może gdzieś czasami przed meetingiem się trafiło, że albo gdzieś się spotkaliśmy, porozmawialiśmy. Tak wyglądało moje, moje tamte życie, gdy zaczynałem te życie, te moje, te, nie tamte, tylko te początki mojego nowego życia. Ja nie lubiałem na siebie uwagi zwracać, ja wręcz siedziałem bardzo cicho, wsłuchując się to, co inni mówią, biorąc to do siebie i wkładając w swoje życie. To, co oczywiście mi pasuje. I mam to do dziś, <laughs> powiem wam szczerze, że nie za dużo się odnoszę, nie za dużo się unoszę, nie za dużo mówię. Naprawdę. Tak by się wydawało, że tutaj tak nadaję i mówię, ale tak naprawdę za dużo nie mówię. Tak, wypowiadam się, udaję te wypowiedzi, ale mówiąc z tamtej strony, ja byłem taki właśnie z tyłu, nie, nie, nie potrafiłem na siebie zwrócić w taki sposób uwagi. Bo moje zwracanie uwagi kiedyś wyglądało w ten sposób, że chlałem, popisywałem się, robiłem jakieś durnowate rzeczy, czasami bardzo przykre i bolesne, w ten sposób, żeby zwrócić na siebie uwagę. Albo komuś, albo sobie krzywdę. Nie było problemu, żeby zwrócić na siebie uwagę. I zostało mi tak do dzisiaj. Nie robię nikomu krzywdy, jeśli chodzi o to, ale zostało mi tak do dzisiaj, że no nie potrafię w ten sposób zwracać na siebie uwagi. Nigdy nie byłem jakimś tam asem, gdzie stawałem i ja jestem Artur i dawaj tutaj lecę z tematem i e, mówię, co tam mi ślina na język naniesie. Często jest tak, że mam, tak jak mówię, w głowie poukładane, co mam powiedzieć i tak na dużych meetingach tych uroczystych zawsze się zbieram do tego, żeby odpowiedzieć. Tak czekam, układam sobie, jak to odpowiedzieć, jak to ułożyć. Oczywiście, żeby to powiedzieć i nagle, <clears throat> gdy przychodzi już ten czas i gdy już jestem zwarty i gotowy, podnoszę rękę do góry, <clears throat> przynoszą mi mikrofon, ja mówię o tych oficjalnych meetingach, oficjalnych, uroczystych. I nagle mówię, mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem i lecę i nagle dwa, trzy słowa, gubię swój cały wątek i wtedy mówię to, co leży mi z serducha leci. Już nie, nie, nie to, co miałem ułożone, tak jak powinno być, tylko to po prostu, co tak naprawdę czuję. Zawsze tak ja mówię, nigdy nie, nie mówię to, co mam w głowie ułożone, idę i mam to wykute na pamięć i choć chciałbym to powiedzieć, to dwa, trzy słowa i od razu gubię cały rytm i po prostu mówię to, co powinienem powiedzieć, a nie to, co sobie ułożyłem, żeby to ładnie wyglądało, tak, żeby mi ludzie zrozumieli. Naprawdę. I no tak to u mnie jest, więc nawet jak się wypowiadam tu u siebie na grupie z moimi przyjaciółmi, to też e, Mówię to, co mi na serduchu leży. Nie zmyślam, nie wybieram, nie, żebym zwrócić na siebie uwagę, jaki jestem zarąbiaszczy, jaki tego. Co z tego, że będę się popisywał, co z tego, że będę unosił swoje czoło do góry i będę, uff, jak jestem zarąbiaszczy, co ja nie powiedziałem. Jak nie będę wprowadzał tego w swoje życie, bo to, co czasami powiemy, powiem, przepraszam, bo to, co czasami bym powiedział, to nigdy bym nie wprowadził w swoje życie. A ja chcę mówić to, co jest w moim życiu, co działa, co funkcjonuje i jak to działa. Więc tym mogę powiedzieć. Tym mogę się pochwalić nawet. To nawet chcę, żeby ludzie usłyszeli. Bo tym mogę. Ale zero popisów. Nie dla mnie to jest. Już tego nie potrzebuję. Wiecie co? Nadzwyczajnie już tego nie potrzebuję. Nie chcę, żeby ktoś na mnie patrzył. Ja zawsze jak siadam i ktoś ze mną rozmawia, to mówię szczerze. Rozmawiam z tym człowiekiem na tyle, ile mogę, na tyle, ile mogę sobie pozwolić, żeby tego człowieka też nie zrazić, też mu nie naładować za dużo do głowy. Zostawiam tego człowieka z tą myślą, no bo co mam zrobić? Nic więcej nie zrobię, prawda? Nie wymądrzam się, nie szukam jakichś nie wiadomo czego. Nie lubię po prostu się wymądrzać. Jeszcze kiedyś, kiedyś może tak. Swoją głupotą, durnowatymi czynami czy gadką <clears throat> możliwe, że tak. Tak, dziękujcie mi, ja tu jestem i tu mnie klękajcie, pukajcie i warto jest. Nie, dzisiaj pokora. Ja dzisiaj dziękuję, że ja z wami mogę być. Ja dzisiaj dziękuję, że jestem między wami. To jest dla mnie najważniejsze, to jest dla mnie szczęściem i ja tym bardziej tym się mogę dzielić. Tym bardziej mogę to przekazywać, bo chcę, mogę, a nawet tego potrzebuję. Nadzwyczajnie. I dlatego dzisiaj cieszę się, że mogę to wam powiedzieć. Życzę wam, moi drodzy, przepięknego, udanego dnia. Na tym kończę. I myślę jeszcze tak na koniec, że to, co mówię z serca, bardziej to trafia do ludzi niż to, co bym sobie wykuł na pamięć i powiedział, żeby to jak ładnie by nie brzmiało. A jednak to, co człowiek powie prosto z duszy, z serducha, inaczej brzmi niż poukładane w głowie. Takie jest moje zdanie. Dziękuję wam, moi drodzy. Trzymajcie się, życzę wam wszystkiego dobrego, przepięknego dnia. Dziękuję wam, że jesteście, jesteście wyjątkowi. Kocham was. Pamiętajcie o tym. Do zobaczenia, do kolejnego. Pa!